Volkswagen postanowił odświeżyć swój flagowy model, jakim jest Touareg. W tym materiale sprawdzimy, co się zmieniło na przykładzie odmiany Elegance z hybrydą typu plug-in pod maską, podstawową o mocy trzystu osiemdziesięciu jeden koni mechanicznych i napędzanej przez trzylitrowy silnik V sześć. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki. Jeśli chodzi o stylistykę, już na pierwszy rzut oka widać, że troszeczkę odświeżono. Nowa atrapa chłodnicy, większa, która teraz nachodzi aż do linii reflektorów, pod nimi wciąż mamy chromowane wykończenie. Mamy również listwę L E D, która zaczyna się od samej lampy przez cały przód pojazdu. Również odmieniono reflektory, teraz są one w technologii matrycowej i podobno są to jedne z najbardziej zaawansowanych świateł matrycowych aktualnie na rynku. Nowy zderzak, który teraz ciągnie się przez całą szerokość, również chromowane wykończenie, prawdziwe wloty na bokach i centralnie. W emblemacie Volkswagena znajdziemy ukryte radary od systemów bezpieczeństwa. Obok jest ukryta kamera noktowizyjna, a kamera od systemu trzysta sześćdziesiąt jest centralnie nad tablicą rejestracyjną. Linia boczna pojazdu oczywiście niewiele się zmieniła, pozostała praktycznie taka sama. Warto zaznaczyć, że felgi w standardzie otrzymujemy osiemnasto lub dziewiętnastocalowe, jeśli chodzi oczywiście o odmianę Elegance. W naszym egzemplarzu mamy jeden z trzech topowych wzorów o rozmiarze dwudziestu jeden cali. Touareg po faceliftingu w topowej odmianie R może również występować w felgach aż dwudziestodwucalowych, więc bardzo szeroka paleta, jeśli chodzi o rozmiary. W odmianie Elegance mamy chromowane wykończenie wokół szyb, lusterka dwutonowe, gdzie górna część jest w kolorze nadwozia, a dolna jest w kolorze czarnym. Na dole znajdziemy ukrytą kamerę od systemu trzysta sześćdziesiąt. Linia dachu minimalnie opada ku tyłowi, kończy się spoilerem, który jest odświeżony, teraz jest dwutonowy, gdzie końcówka jest w kolorze czarnym, prezentuje się to powiedzmy bardziej sportowo. Największą nowością jest belka świetlna, która idzie przez całą szerokość samochodu. Tylne światła są połączone taką listwą. I kolejną nowością jest podświetlany znaczek Volkswagena, gdzie dokładniej mówiąc świeci się wewnętrzna jego część, cały obrys logotypu się świeci.
Ja tego nie kupuję, do mnie to zupełnie nie przemawia. Miałoby to według mnie większy sens, gdyby znaczek z przodu się również świecił, ale on się nie świeci. Kto wie, być może jest to coś typu atrapy chłodnicy, które się świecą. Może się do tego kiedyś przyzwyczaimy i może również przyzwyczaimy się do świecącego znaczka Volkswagena z tyłu. Ale ja tego po prostu nie kupuję. Centralnie przeliterowany napis Touareg, po prawej stronie e-Hybrid, jeśli mamy odmianę hybrydową. Zupełnie nowy zderzak z wykończeniem w kolorze czarnym, ogromnymi końcówkami układu wydechowego, gdzie tak naprawdę rury wydechowe są tylko takie małe. Jeśli chodzi o bagażnik, klapa oczywiście unosi się elektrycznie, a pojemność to sześćset sześćdziesiąt pięć litrów. Gdy złożymy oparcia tylnej kanapy, wzrasta ona do tysiąca sześciuset siedemdziesięciu pięciu litrów. Na papierze prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze, jednak z drugiej strony warto zaznaczyć w tym miejscu, że nieco mniejsza Skoda Kodiaq ma bagażnik o pojemności dwa tysiące sto litrów, więc pięćset litrów różnicy. A sam bagażnik, jak widzicie, bardzo foremny, bardzo duży. Mamy wiele elementów praktycznych, jak haczyki rozkładane po prawej stronie gniazdko dwanaście woltów, panel od wysuwanego haka holowniczego. Możemy również kliknąć i obniżyć zawieszenie w tym samochodzie. Jeśli byśmy potrzebowali włożyć bardzo ciężkie rzeczy, możemy ten samochód nieco obniżyć. W wersji plugin hybrid dostajemy taką torbę, która wypełniona jest przewodami, w naszym samochodzie również apteczką i innymi elementami. Bardzo podoba mi się ta roleta i podobała mi się przed faceliftingiem, że unosi się ona do góry, jednak możemy ją złożyć w ten sposób i mieć dostęp do całej tej przestrzeni. Bagażnik wypełniony wieloma rzeczami, są tu również jakieś dodatkowe przegródki, jakieś dodatkowe siatki, jeśli byśmy chcieli tę przestrzeń zaaranżować. Jest również taki ładny dywanik, który chroni naszą standardową podłogę i gdy się go pozbędziemy, możemy teraz otworzyć przestrzeń pod podłogą, gdzie widzicie, że w wersji plugin hybrid jest to wszystko zabudowane. W tym miejscu jest system baterii, a więc mamy do dyspozycji tylko dedykowane miejsca na zestaw naprawczy, kompresor, oczko do holowania, nic specjalnego. Mamy również oczywiście możliwość, gdy złożymy tą, ten dywanik na miejsce, możemy oczywiście również złożyć oparcia tylnej kanapy, jednak z jakiegoś powodu nam się to nie otworzyło, więc poprawmy to ręcznie. Te fotele, te kanapy... O, to się kompletnie zablokowało. Spróbujmy jeszcze raz. O, udało się. Trzeba pójść i to jeszcze docisnąć. One się zablokują. Jednak przestrzeń nie jest idealnie równa. Jak widzicie, jest taki dodatkowy mały uskok, więc przestrzeń nie jest do końca praktyczna. Pozbądźmy się jeszcze tej rolety. Jeśli nam się jakoś uda to sprawnie wyjąć. Do najprostszych to niestety nie należy. Macie teraz podgląd na całą tę przestrzeń. Nie jest ona imponująca, jeśli chodzi o wartość, jednak wciąż bagażnik Volkswagena Touarega po faceliftingu jest bardzo duży i możemy przewieźć tutaj naprawdę bardzo dużo rzeczy.
I witam Was we wnętrzu Volkswagena Touarega po faceliftingu. Wnętrzu, które na pierwszy rzut oka wygląda w sumie dokładnie tak samo, a więc ogromny wręcz telewizor centralnie z najnowszym systemem inforozrywki. Kolejny wyświetlacz za kierownicą zamiast tradycyjnych zegarów. Ogromny, masywny tunel środkowy z dwoma miejscami na napoje, które są ładnie podświetlane. Jeszcze takie dodatkowe trzecie miejsce się znajdzie na upartego, jednak oczywiście nie możemy korzystać ze wszystkich trzech naraz, na jakąś mikropuszkę jak znalazł. Wielki wybierak kierunku jazdy, przyciski awaryjne, wyłącznik kontroli trakcji oraz regulacja głośności poprzez fizyczny suwak, to jest jak najbardziej na plus. Przycisk od hamulca ręcznego, dwa pokrętła od, po pierwsze, po prawej stronie mamy zarządzanie zawieszeniem tego samochodu, po lewej stronie mamy tryby jazdy, więc możemy wszystko szybko dostosować według naszych upodobań poprzez fizyczne regulatory. Nie musimy korzystać z tego ogromnego wyświetlacza. A wyświetlacz jest bardzo, powiedzmy, funkcyjny. Najnowszy system inforozrywki od Volkswagena, który jest rozbity na w pewnym sensie trzy belki. Po pierwsze, na dole mamy panel od klimatyzacji z regulacją podgrzewania i wentylacji foteli. Musimy kliknąć na temperaturę. Może pojawi nam się suwak. Możemy zarządzać w ten sposób. Możemy również klikać tutaj. Jednak gdy klikniemy na liczbę, co intuicyjnie powinno się wyłączyć, to, to nie, to regulujemy cały czas temperaturę, musimy kliknąć na wyświetlacz, żeby to schować. Po lewej stronie mamy kolejne przyciski funkcyjne, gdzie połowa na dobrą sprawę jest od klimatyzacji. Jest również przycisk od wyłączenia całkowicie głośności samochodu, skrót do asystentów, a więc po kliknięciu możemy na przykład szybko wyłączyć sygnalizację przekroczenia prędkości czy line assist. Od razu mamy skrót. Dalej mamy skrót do parkowania, czyli do czujników, kamery trzysta sześćdziesiąt, całego tego systemu. Następnie, gdy wyłączymy to wszystko, i może być tym przyciskiem, nie wiem, co się wydarzyło, wyłącz, po prostu wyłącz. To gdy zbliżymy dłoń, bo normalnie tabelka jest schowana, choć o, teraz się znowu schowała. Gdy zbliżymy dłoń, na górze pojawiają się dodatkowe przyciski, gdzie na przykład przycisk do wszystkich funkcji samochodu nie jest na dole, tylko jest na górze, więc trzeba aż się podnieść, jeśli jest się osobą wyższą, aby w to kliknąć. Dodatkowo, gdy, gdy to schowamy, mamy tutaj również podstawowe skróty, jak na przykład Android Auto, muzyka, radio i inne podstawowe funkcje. Oczywiście Android Auto i Apple CarPlay są bezprzewodowe. Mamy w tunelu środkowym ładowarkę indukcyjną na nasze urządzenie mobilne o wydajności piętnastu watów z systemem chłodzenia, gniazdo U S B C oraz złącze dwanaście woltów. W podłokietniku dwa kolejne porty U S B. Po pierwsze, poprzez te porty możemy fizycznie, kablowo podłączyć Android Auto czy Apple CarPlay, jeśli byśmy mieli taką potrzebę, i te złącza, również to z przodu, jednak ono służy tylko do ładowania, mają moc czterdziestu pięciu watów, a więc możemy ładować nie tylko telefony czy iPada, lecz również laptopy.
co jest bardzo na plus. Deska rozdzielcza według Volkswagena przeszła metamorfozę, jest zupełnie inna, choć tak naprawdę dla mnie wygląda dokładnie tak samo, tylko może podświetlenie jest troszeczkę inne. Irytujący jest fakt, że ten samochód, do cen przejdziemy później, jednak ten samochód do najtańszych nie należy, jednak to wszystko się ugina, to wszystko skrzypi. Ja rozumiem wasze komentarze, które piszecie, że no, samochodu się tak nie maca, samochodu nikt tak podczas korzystania z auta nie robi. Jednak wiecie, ten samochód jest drogi, więc powinien być dobrze spasowany. Nie powinno mieć to miejsca, dlatego my, dziennikarze, macamy te samochody i sprawdzamy, czy to trzeszczy, ponieważ gdy mamy samochód kosztujący tak niemałą kwotę, oczekujemy, że będzie on dobrze spasowany, dobrze złożony i szczególnie teraz, gdy ma to facelifting, będzie to poprawione. A w przypadku Touarega, no nie, no to wszystko się ugina, to wszystko skrzypi, więc szczególnie tutaj, tu jest naprawdę bardzo, bardzo źle. Tunel środkowy to wszystko już jest naprawdę dobrze spasowane. Fotele bardzo wygodne, regulowane elektrycznie, z masażem, jest osiem funkcji masażu, więc jak najbardziej w porządku. Na drzwiach miękkie wykończenie, również piano black z podświetleniem, aluminium, które jest prawdziwe aluminium. To jest warte zaznaczenia, to nie jest plastik pomalowany na aluminium, tylko to jest faktycznie aluminiowe wykończenie, więc to jest jak najbardziej na plus. Kierownica standardowa jak dla wszystkich Volkswagenów wygląda identycznie jak w Golfie, a więc mamy przyciski dotykowe, które mają minimalny, minimalną wibrację, więc są haptyczne. Mamy jakąś informację zwrotną, że coś kliknęliśmy, jednak wolałbym fizyczne przyciski na kierownicy, aby było to nieco lepsze. Są łopatki, które są bardziej przyciskami do zmiany biegów, nie wyglądają za dobrze, również oczekiwałbym czegoś większego. Po lewej stronie dodatkowy mikroschowek i panel od świateł. Oczywiście fotele są regulowane z pamięcią, więc na drzwiach mamy przyciski do danej pozycji. Całościowo wypada to naprawdę bardzo dobrze. Do tego telewizora trzeba się przyzwyczaić. Jednak tylko to spasowanie mogłoby być po prostu troszeczkę lepsze. Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń Volkswagena Touareg, to po pierwsze otrzymujemy naprawdę sporą ilość miejsca na nogi. Ja spokojnie mieszczę się za sobą. Na wysokość powiedziałbym, że niemalże na styk, jednak z uwagi na panoramiczny dach, jeśli by go nie było, miejsca na głowę byłoby troszeczkę więcej. Wykończenie miękkie, jak najbardziej w porządku. Mamy roletki w drzwiach i to, co mi się bardzo podoba, to mamy fizyczny panel klimatyzacji w odróżnieniu od tego, co znajdziemy z przodu. Tam wszystko robimy poprzez wyświetlacz, z tyłu mamy fizyczne przyciski. Myślę, że powinno być na odwrót, jednak przynajmniej tutaj w drugim rzędzie siedzeń mamy fizyczny panel. Pod nim wysuwana półka, gniazdko dwanaście woltów, dwa porty U S B oraz przetwornica dwieście trzydzieści woltów. Z praktycznych rozwiązań siateczki w oparciach przednich foteli. Mamy również podłokietnik z dwoma miejscami na napoje, jak najbardziej w porządku, jednak miejsca na napoje są centralnie, więc może nam to troszeczkę powodować dyskomfort podczas podróżowania. To, co warto zaznaczyć, to tylna kanapa po pierwsze jest przesuwna, nie uszkodźmy kamery GoPro, a po drugie, jeśli sobie na przykład ją troszeczkę przesuniemy, możemy wyregulować oparcia i być w pozycji bardziej leżącej, więc podróżowanie w długiej trasie jak najbardziej na plus. Jest również oczywiście podświetlenie, głośnik, nawiewy na słupku B również. Jest również oświetlenie, które zawsze działa, gdy mamy drzwi boczne otwarte. To, co warto zaznaczyć, to tylna kanapa po pierwsze jest przesuwna, nie uszkodźmy kamery GoPro, a po drugie, jeśli sobie na przykład ją troszeczkę przesuniemy, możemy wyregulować oparcia i być w pozycji bardziej leżącej, więc podróżowanie w długiej trasie jak najbardziej na plus. Jest również oczywiście podświetlenie, głośnik, nawiewy na słupku B również. Jest również oświetlenie, które zawsze działa, gdy mamy drzwi boczne otwarte. Skrajne miejsca mogą być podgrzewane, oczywiście są również wyposażone w izofiksy, więc wszystkie podstawowe rzeczy są i możemy w tym samochodzie bardzo komfortowo podróżować nawet w dłuższe trasy. I witam Was za kierownicy Volkswagena Touarega po faceliftingu w odmianie e-Hybrid, czyli hybrydzie plug-in, która pod maską ma trzylitrową benzynę o mocy trzystu czterdziestu koni mechanicznych, czterystu pięćdziesięciu niutonometrach maksymalnego momentu obrotowego. Do tego jest silnik elektryczny, który jest zintegrowany w pewnym sensie ze skrzynią biegów. Jest umiejscowiony pomiędzy silnikiem a skrzynią biegów automatyczną, ośmiostopniową. Ma sto trzydzieści sześć koni mechanicznych. Zintegrowany jest również z baterią o pojemności około osiemnastu kilowatogodzin brutto, netto wychodzi to około czternaście kilowatogodzin. Łącznie cały układ generuje trzysta osiemdziesiąt jeden koni mechanicznych i sześćset niutonometrów. Czysto teoretycznie ten samochód jest w stanie rozpędzić się od zera do setki w pięć i dziewięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Bardzo chętnie sprawdziłbym, jak ten samochód rozpędza się od zera do setki i osiągnął podobny może czas, jak podaje producent, ale warunki niestety wciąż mamy bardzo złe. Nasza droga testowa jest w okropnym stanie. Oczywiście spróbujemy. Czemu by nie? Sprawdzimy oczywiście, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Przełączymy się w tryb. Mamy do wyboru bardzo wiele trybów jazdy. Eko, komfort, normalny, sportowy, indywidualny, offroad oraz tryb na śnieg. Przełączymy się w tryb sportowy. Nie mam pojęcia, jak to się skończy, ale jestem bardzo ciekaw, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Wybaczcie komunikat o uzupełnieniu płynu do spryskiwaczy. Tuż przed naszym nagraniem skończyła się, skończył się płyn, więc przełączę wam, abyście widzieli na środku, jaka jest prędkość, a nie tam po prawej stronie. To wszystko możemy oczywiście spersonalizować. I sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza. Już jest tryb sportowy na skrzyni biegów, wyłączony auto hold, a więc noga na hamulec, gaz w podłogę. Nie mamy w tym samochodzie żadnego launch control, jednak zawieszenie troszeczkę usiadło.
No, szokująco dobrze. Bardzo mocno go rzuca, ciężko go utrzymać, jednak jest sto na godzinę. Teraz spróbujmy się nie rozbić. A B S bardzo sprawnie próbuje nas utrzymać. Wyłączmy już tryb sportowy, nie ma żadnej potrzeby. A czemu nie? Włączmy tryb snow, ponieważ mamy drogi bardzo mocno zaśnieżone, więc skorzystajmy z dobrodziejstwa systemu Volkswagena. Zobaczymy, jak on sobie radzi na śniegu. Jak widzicie, za kierownicą pojawiły nam się informacje o stopniach. Czy mamy na pewno tryb snow? To wygląda jak informacje z trybu offroad. Nie wiem, po co mi te informacje, gdy jestem w trybie snow, ale niech będzie. Automatycznie się przełączyły, więc, więc sprawdźmy, czy nam się to do czegokolwiek przyda. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy Volkswagenem Touaregiem po faceliftingu, to jeździ mi się nim dokładnie tak samo jak odmianą przed faceliftingiem, a więc samochód niesamowicie komfortowy. Volkswagen chwali się, że dopracowano jeszcze to pneumatyczne zawieszenie, poszperano jeszcze, aby zwiększyć komfort podróżowania. Jednak ten komfort był na tak wysokim poziomie przed faceliftingiem, że ja nie odczuwam większej różnicy i śmiało mogę powiedzieć, że jest to najbardziej komfortowy Volkswagen, jaki jest aktualnie w ofercie. Naprawdę ten samochód prowadzi się, ma komfort już praktycznie jak samochody premium. Więc no w pewnym sensie jest to niemalże ta sama konstrukcja co Audi i Porsche. Bazuje na tej samej płycie podłogowej, wykorzystuje bardzo podobny układ napędowy. Z jednej strony rozumiem, że Volkswagen chce mieć taki flagowy model w swojej ofercie, tak to się tak, tak kłóci z tym, że mamy Audi Q siedem. Oczywiście można nie lubić po prostu designu, można nie chcieć mieć marki Audi lub po prostu jest się fanatykiem Volkswagena i chce się mieć Volkswagena. Jak te samochody są do siebie tak podobne, tak podobnie się prowadzą, są oba niesamowicie komfortowe, więc można się zastanowić naprawdę, czemu taki Volkswagen jest jeszcze w ofercie. Jestem ciekaw tego trybu Snow. Tutaj jest bardzo ślisko, jest w ogóle nieodśnieżone. Nie, naprawdę bardzo, bardzo dobrze sobie radzi. Można się zastanowić, po co taki samochód w ofercie, szczególnie, że nasz egzemplarz, znaczy ogólnie cennik Volkswagena Touarega zaczyna się od trzystu szesnastu tysięcy złotych za podstawową wersję wyposażenia o bardzo ciekawej nazwie Touareg. Wersja Elegance automatycznie jest troszeczkę droższa i występuje w niej odmiana hybrydowa e-hybrid, którą właśnie się przemieszczamy. W podstawowej wersji wyposażenia tego modelu nie znajdziemy. I auto kosztuje czterysta sześć tysięcy złotych, oczywiście w przybliżeniu.
Problem jest taki, że do tego samochodu praktycznie wszystko trzeba dokupić. Dach panoramiczny, hak holowniczy, felgi to ponad dziesięć tysięcy złotych, lakier, wnętrze, tapicerka, domykane drzwi, tylko z przodu, bo z tyłu się nie domykają, podgrzewaną kierownicę, której ktoś nie doklikał. To wszystko jest opcją w tym samochodzie. I powoduje to, że nasz dzisiejszy egzemplarz to nie jest wydatek czterystu sześciu tysięcy złotych, tylko bliżej mu do pięciuset sześciu tysięcy złotych. Więc jest to już naprawdę bardzo dużo pieniędzy za Volkswagena. I pamiętajcie, w tej cenie możecie kupić Porsche Cayenne, które w pewnym sensie jest dokładnie tym samym samochodem. To nie jest Volkswagen. Ten samochód również ma bardzo specyficzny wygląd i można to lubić, można tego nienawidzić. Kompletnie do mnie nie przemawia na przykład ten znaczek z tyłu. To jest coś, to jest coś, co na pewno będę potrzebował, myślę, kilku lat, aby się przyzwyczaić, ponieważ no jest to coś, coś dziwnego. Znaczy, plus jest taki, że jestem w środku, więc nie widzę tego znaczka, ale dla innych użytkowników, nie wiem, dziwnie to wygląda, jak znaczek Volkswagena świeci się na czerwono. Taki trochę szatański. Nie, nie do końca, nie przemawia to do mnie zupełnie. Samochód jako całość jest naprawdę bardzo komfortowy, jest niesamowicie wygodny, jest fantastycznym krążownikiem w długie trasy. Wersja plugin hybrid wyróżnia się tym, że mamy baterię, no powiedzmy taką średnią, jeśli chodzi o dzisiejsze czasy. Maksymalnie możemy według producenta przejechać około pięćdziesiąt jeden kilometrów tylko i wyłącznie wykorzystując prąd elektryczny. Maksymalnie rozpędzić się do ponad stu trzydziestu kilometrów na godzinę, wykorzystując tylko i wyłącznie silnik elektryczny, więc to jest akurat wynik naprawdę pozytywny. Jednak w takich warunkach jak dzisiaj energia elektryczna starczy nam na około dwadzieścia pięć, może trzydzieści kilometrów, jeśli będziemy jechać bardzo spokojnie. No i będziemy mieli cięższy samochód, który faktycznie odzyskuje tę energię troszeczkę, wpływa to na zużycie paliwa. Jednak wiecie, gdy przełączę się na długookresowe zużycie paliwa, to jak widzicie po przejechaniu czterystu dwudziestu pięciu kilometrów średnie zużycie paliwa to dwanaście i sześć. Więc jest to bardzo dużo. Około sto pięćdziesiąt kilometrów to jest jazda tylko i wyłącznie w mieście, a więc przez te pierwsze dwadzieścia pięć kilometrów była energia elektryczna i mogliśmy wykorzystywać tylko i wyłącznie prąd do przemieszczania się. Następnie to jest jednak trzylitrowe V sześć, to będzie swoje palić. Więc podawane przez producenta dwa litry na każde sto kilometrów jest bardzo mocno nierealne. Chyba że mierzymy to na dystansie pięćdziesięciu kilometrów, to wtedy jest szansa, że faktycznie ten samochód zużyje około dwa litry, gdyż wcześniej będzie wykorzystywał energię elektryczną. Jednak długookresowo Niestety będzie to swoje palić. Jeśli będziemy ten samochód oczywiście ładować codziennie w domu, w garażu, jechać do pracy, to, to tak. Z jednej strony mamy ogromny silnik, prawie czterysta koni mechanicznych. Jeśli codziennie będziemy korzystać, czy robić przebiegi maksymalnie powiedzmy osiemdziesiąt kilometrów, to będzie nam ten samochód zużywał bardzo mało paliwa. Jednak nie liczcie, że w trasie ten samochód będzie oszczędny. To będzie swoje palić. Najniżej w trasie udało mi się zejść do około dziewięciu litrów na każde sto kilometrów. Ale to była jazda bardzo spokojna. Jazda sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Oczywiście w warunkach takie, jakie mamy dzisiaj, czyli jest zima, dzisiaj akurat troszeczkę cieplej, jednak przez większość dni temperatura była cały czas na minusie, więc ten samochód będzie swoje palił. I nie oczekujcie, że on będzie jakkolwiek oszczędny. Na dystansach dłuższych, powiedzmy, niż sto kilometrów. W mieście W mieście jest to bardzo samochód specyficzny, bo z jednej strony jest niesamowicie komfortowy, a więc przemieszczanie się tym samochodem po Łodzi to, to naprawdę jest przyjemność. Z drugiej strony, z uwagi na jego ogromne wymiary, manewrowanie nim do najprostszych również nie należy. A tylna oś skrętna jest oczywiście opcją. W standardzie tego nie otrzymujemy. Całościowo jest to samochód, którego z jednej strony nie jestem w stanie pojąć, bo nie jest on na tyle praktyczny, na ile wygląda. To znaczy, pomimo ogromnych rozmiarów, nie znajdziemy tutaj trzeciego rzędu siedzeń i nie znajdziemy bardzo dużego bagażnika. Z drugiej strony jest to samochód, który odwdzięcza się bardzo wysokim komfortem i wręcz na poziomie marek premium. Jednak ta cena, do mnie to zupełnie nie przemawia. Nie mogę doczekać się wersji R, ponieważ tam będzie hybryda plug-in o mocy ponad czterystu koni mechanicznych. Jeśli dobrze pamiętam, czterysta sześćdziesiąt koni mechanicznych. Więc to może być bardzo interesująca wersja tego samochodu. Jestem ciekaw, jak będzie się prowadził, na ile będzie inny niż taka, powiedzmy, bardziej przyziemna wersja. Jednak nadal pół miliona za Volkswagena. Ja osobiście wolałbym Porsche Cayenne. Dzięki za uwagę. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię na temat odświeżonego Volkswagena Touarega w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki. Cześć.